Galgenberg, Wzgórze Wisielców, Wzgórze Szubienicze. Chyba najbardziej mroczne miejsce w całym Strzegomiu. Czy kiedykolwiek będąc tutaj myśleli Państwo, co znajdowało się w tym miejscu? Po czym chodzimy? Otóż to miejsce jest usiane dziesiątkami, może setkami grobów. Tutaj wykonywano wyroki na strzegomskich złoczyńcach, mordercach, dzieciobójczyni, na osobach, które zostały posądzone o czary, o wampiryzm, o czyny, które zostały im przypisane być może sprawiedliwie lub niesprawiedliwie. To tutaj, w tym miejscu znajdowała się miejska szubienica, która prawie przez 300 lat funkcjonowała jako miejsce wykonania egzekucji dla złych ludzi miasta Strzegomia i okolic. Już dzisiaj wiem, że w tym miejscu za moimi plecami stała szubienica. Kiedy powstała szubienica i jak wyglądała? Otóż w dokumentach możemy przeczytać, że początek istnienia szubienicy to jest XVI wiek. A jak wyglądała? Została zbudowana z kamienia na kształt cylindrycznej studni, w której było boczne wejście, a na kamiennych murach stały trzy filary, drewniane oczywiście, na którym były umieszczone belki, na których wykonywano egzekucje. Pierwsza egzekucja udokumentowana była w roku 1517.
Jest rok 1592. Tutaj na Strzegomskiej Szubienicy zostaje powieszony, a później spalony na stosie, posądzony o czary i o wampiryzm strzegomianin, handlowiec Hans Optitz. 2 lata później o te same czary zostaje posądzona jego żona Anna Optis. I takich egzekucji, takich właśnie wykonanych wyroków śmierci na tym miejscu być może przez te prawie 300 lat były setki. Proszę Państwa, tutaj to miejsce jest usiane grobami. I takich historii mógłbym mnożyć, mówiąc o spaleniu na stosie dzieciobójczyni, o powieszeniu mordercy, który wykonał 13 zabójstw. Jest tego naprawdę dużo. Dlatego zachęcam Państwa do odwiedzenia tego miejsca i chociaż przez chwilę pomyśleć o tych, którzy tutaj zostali straceni. W roku 1819 szubienica miejska zostaje zlikwidowana. I w roku 1820, w latach 20., teren ten kupuje Friedrich Samuel Bartsch. Był geologiem, był zbieraczem minerałów i tutaj dostrzegł na tym wzgórzu granit. I postanowił ten teren wykupić i otwiera kamieniołom Bartsch. W roku 1826 pierwszy, jak jest napisane, w Europie kamieniołom, który wydobywa kamień na skalę przemysłową, a teren szubienicy adoptuje na odpoczynek, na spacery mieszkańców Strzegomia. Tutaj można było się napić piwa, orężady, zatańczyć, coś dobrego zjeść. A za moimi plecami jest kolumna, która jest kolumną na cześć zjednoczenia Prus Wschodnich i Zachodnich. Te miejsce nie miało jeszcze żadnej nazwy. Dopiero kiedy w roku 1829 nastąpiło zjednoczenie Prus, postawiono tą kolumnę, na zwieńczeniu której był orzeł pruski i te wzgórze do zakończenia II wojny światowej nosiło nazwę Wzgórze Zwycięstwa.
Tutaj w czasie prac adaptacyjnych Wzgórza Wisielców rodzina Bartschów tworzy piękne alejki. Setki metrów alejek. Widzimy tutaj niesamowite fontanny obłożone pięknymi bazaltowymi słupami, które zostały tutaj przywiezione z Mikołajic koło Legnicy. Tych fontann, jak pamiętam, było więcej. Tutaj też były pozostałości po dawnych pomnikach. Ale powiem Państwu jeszcze jedną ciekawostkę. To miejsce nie jest tylko związane z wykonywaniem wyroków śmierci na mieszkańcach Strzegomia. Tutaj po mojej lewej stronie, tam wzdłuż muru od strony liceum, jest miejsce, gdzie rakarze zakopywali psy, które latały bezpańsko po Strzegomiu. Oni je łapali, uśmiercali i w tamtym miejscu wzdłuż tego muru zostały te psy zakopane. Także jest to naprawdę mroczne miejsce miasta Strzegomia. Mimo mrocznej historii tego miejsca zachęcam Państwa do niedzielnych spacerów właśnie tutaj, gdzie widzimy panoramę przepięknych gór, panoramę miasta i przepiękny widok na Górę Zwycięstwa. Zapraszam serdecznie.